Witam wszystkich w poniedziałkowy poranek 23 września. Mamy pierwsze dni jesieni. Słońce świeci, ale u nas we Wrocławiu jest dość chłodno. No, na szczęście nas nie zalało, także dobre wiadomości, przynajmniej tę moją część. Poziom na Odrze jest bardzo wysoki. Wczoraj przejeżdżałam przez miasto i jest rzeczywiście bardzo, bardzo wysoki, ale jest jeszcze granica bezpieczeństwa do wałów. Także nastąpiły takie już jesienne klimaty. Po pierwsze zrobiło się zimno. Kiedy wychodzę na dwór, to mamy na przykład teraz 11 stopni. Jestem w bezrękawniku po samą szyję, mam osłonę na głowę, bo <laughs> nastąpiły już pierwsze infekcje w rodzinie. Tutaj mamy wilce, jeszcze cały czas kwitną w różnych kolorach. Powoli już wszyscy kupują dynie, ja już mam od kilku dni. Też typowo z jesienią kojarzą mi się trawy, więc sobie wymyśliłam, że z przodu, skoro tutaj mam tylko takie jakieś ozdobne, czy to żywotniki, czy coś, nie znam się na tych kolczasto-iglastych, bo nie przepadam za nimi, ale wiem, że jako ozdoby są dobre pod domem, dlatego je mam, nawet ich sama nie wsadzałam. Także mam trawy, które z kolei lubię. Tutaj jest to proso rózgowate Northwind i z boku to była ta sama sadzonka, ale według pewnie było jakaś kontaminacja sadzonki. To jest podobno jakiś palusznik krwawy czy coś takiego, ale ładnie mi się tu komponuje. Z tyłu jest też wysadzony z nasion dziwaczek. Ten dziwaczek powoli jest mu już pewnie coraz bardziej zimno, ale póki co ma jeszcze ładne kwiaty. To meksykańska roślina. U nas z nasion hodowane różowe, też białe, więc na razie ich nie ruszam. Tutaj przywiozłam troszkę z krótkiego wyjazdu weekendowego takie wiatraczki, jak widać wiatr jest. Tu z przodu domu z kolei widzę, nie sprawdziły się do końca nasturcje, bo bardzo je przypalało słońce. Ja lubię nasturcje, ale one chyba jednak rosną lepiej tam po cienistej stronie. Też ciągle jeszcze kwitną te petunie surfinie w różnych odmianach. Na przykład to jest ta z tych odmian słynnych Bubblegum i ona to jest super tunia, tak? I ona sobie tutaj radzi. To są z kolei liście od portulaki. Portulaka się otwiera dopiero w słońcu i też mówię, całkiem fajne rośliny i tu od tego południowego, do tej południowej ekspozycji też sobie tutaj radzą ładnie. Bardzo fajnie się rozrosły w donicy, pewnie będę musiała przesadzić.
Rozchodnik. Takie też sukulentowate rośliny. Tu od południa w ogóle tak grzeje słońce. Pogoda jest tak teraz ekstremalna, że ciekawe, że dają radę właśnie te tunie w różnych odmianach, tunie i surfinie, ale też właśnie te rozchodniki, portulaki, czy takie typowo tropikalne jakby rośliny, czy z tamtego klimatu. W tym roku nie zakwitły mi agapanty, to są liście agapantu, dlatego że je podzieliłam na wiosnę i być może to był za duży stres, no ale są ładne, zielone, zdrowe. Będę musiała jakimś cudem je przechować w garażu, co będzie trudne, bo mam tylko jeden parapet. Też pięknie kwitnie Sandevilla, Mandevilla, Dipladenia, to jest to samo. Pewnie tam są jakieś różnice jeszcze odmianowe, ale w tym roku kupiłam, normalnie w Obi kupiłam taką niedrogą sadzonkę i ona do mrozów też pięknie kwitnie. Jestem z niej zadowolona. Tu jako pierwszy akcent już jesienny. Wrzosów jeszcze nie mam, ale kupiłam takie dwie małe chryzantemy i pachną i cieszą moje oko. Natomiast ciągle jeszcze nie najgorzej wyglądają dorotki. Przypołudniki Dorotka. Jak jest ładne słońce, jeszcze kwitną. Ja w kilku miejscach je mam, tu akurat w donicy. Ten kwiat się później otworzy. To też takie sukulentowate. Od południa też się sprawdzają. Tu jeszcze mam kolejne tunie i tym podobne. Natomiast mamy kolejne kwitnienia, nie wiem już czy drugie, czy trzecie w tym roku. Ten czas tak leci. Lawendy i ona tu jest sadzona w ziemię pod domem. Troszkę mam tu gratowisko, ale radzi sobie. Tak samo radzi sobie też kolejne kwitnienie mojej w zimie, jakby przechowanej w domu, w dużym pokoju tak naprawdę, tylko przy oknie i przyciętej na zimę bungewilli. Bugewilla tutaj będzie miała kolejne kwitnienie. Jak wiadomo, te różowe to są podobno nieprawdziwe kwiaty, tylko jakieś tam przykwiatki, a kwiatek w środku jest taki białawy, ale też no jakoś sobie tu całe lato radzi. Powoli już tu niektóre liście przekwitają. Idę na północną część domu. Coraz mniej na przykład ładnie wyglądają begonie. Tu z przodu już nawet nie pokazywałam na oknie, już takie praktycznie częściowo zniszczone. Widzę, że w ogrodach ludziom pięknie kwitną. Tam, gdzie byłam w weekend, też widziałam, no niektórzy mówią na nie turki, u nas się mówiło aksamitki. Także ja mam w donicy raczej, ale jeszcze ostatni jakiś tu goździczek. Natomiast po przycięciu tej robini No trochę takie łyso, ale z drugiej strony odsłoniło się więcej światła dla roślin, także na pewno jest to z korzyścią, także należy to rozpatrywać pozytywnie, mimo że tej robini już tu w takiej wersji pewnie nie będzie, ale być może ona za bardzo też zacieniała ogród. Tu na tej rabacie od północnego wschodu to jest jakby od litery U jedno ucho, chociaż to właściwie nie jest do końca taka litera U, czy też zaginięte L, można z zagiątkiem na końcu, to z tego długiego ramienia właśnie to jest północny wschód, dość cienista rabata i tutaj jest tu pomieszane krzewy właśnie zimozielone, takie jak to z wariegacją, to jest jedna z odmian ostrokrzewu, bardzo go lubię, zamówiony kiedyś w szkółce z 4 lub już 5 lat temu. No i dużo irgi, irga jeszcze nie przebarwiła liści, ma owoce, może trochę mniej w tym roku, ale też się nie dziwię, bo jeżeli ta robinia bardzo zasłaniała światło, więc tym samym pewnie było mniej kwiatów, mniej zapylaczy ale te owoce są, zawsze one trochę cieszą oko. Tutaj jest pomieszany taki też liście milinu. W tym cieniu nie zakwitł, to był mój błąd na pewno. Posadziłam go w złym miejscu, jeszcze tu jest altana, taka wiata samochodowa, więc to nie był dobry pomysł. Natomiast tu są forsycje jeszcze, jaśminowiec, one tu sobie w swoich porach roku radzą. Też paprocie, głównie chyba pióropuszniki, ale nie tylko. I one powoli przekwitają, też liliowce przekwitają. Natomiast strasznie mi tu cieszy moje oko <laughs> samosiejka starca, która nie zakwitła co prawda w tym roku, ale taki akcent jasny jest przyjemny w takim ciemnym otoczeniu. Tu liście bergenii, tu troszkę musiałam powycinać po tym całej historii z robinią. Ona jest posmarowana maścią od pani sąsiadki, ale no co zrobić, jak się przełamała w pół, no co zrobić? Tak nie wiadomo, co tu z tego wyniknie. No i tutaj właśnie odsłoniło się coś, co musiałam jeszcze tu poczyścić. Tu są liście z różnych rzeczy, na przykład tu z jednej odmiany tawuły, chyba być może biliarda, tu na pewno niektóre hortensje, które były w tym momencie tak przycienione, że nie miały już światła, więc dobrze im to zrobi. To kwitnące z tyłu to według aplikacji jest kalina wawrzyno-listna chyba, tak? Natomiast ja tego nie wiedziałam, bo ja takiej nie kupowałam i prawdopodobnie był to jakiś błąd, ale no przez wiele lat się zastanawiałam, co to jest i zakwitła pierwszy raz w tym roku, chyba po 4 latach i to o takiej dziwnej porze roku. Ale skoro kwitnie, to jak się wydaje jej Boże, cieszę się. Welcome to, witamy w ogrodzie, tam z tyłu to owoce oczywiście ognika. Ja milion razy pewnie będę go pokazywać. Ogniki szkarłatne to są cudowne kwiaty, znaczy kwiaty są wcześniej.
na tym krzewie, bo w kilku miejscach u mnie gdzieś tam się kolorowią, bo one są u mnie pomarańczowe, żółte, czerwonych nie mam, ale wiem, że niektórzy też mają, mogą zastępować owoce jakby jarzębiny. Natomiast kwitną wcześniej, gdzieś na wiosnę łamane na lato, a teraz właśnie mają piękne owoce w sam raz na tę porę roku. Tu jeszcze się odsłoniło parę róż, między innymi zjedzona przez opuchlaka i zmarniała z powodu zacienienia Purple Silhouette. Wydała jedne kwiaty w tym roku, ma bardzo wiotkie takie pędy, jest pierwszoroczna, więc też nie mogę od niej oczekiwać zbyt wiele na razie. Tutaj w tej części właśnie jest najbardziej pogryzione przez opuchlaka, w tej części ogrodu nawet pogryzł mi liście titanii, czyli jedynej porzeczki, która czarnej, która w ogóle jednej porzeczki, która tu przetrwała w ogrodzie z dawnych czasów. Chociaż daje owoce co roku, nie mam do niej zastrzeżenia, tylko tyle, że pod koniec sezonu właśnie tak ją objada opuchlak. Troszkę przerzedziłam jej gałęzie, żeby zdrowiej rosła. Tu też jest na przykład hortensja Early Blues ogrodowych, która już od 2 lat chyba nie kwitnie, ale pewnie ma za mało czegoś tam. Pominąwszy, że w podłożu to pewnie światła. Mam tu kilka rozplenic, jedna padła, bo kompletnie zacieniły ją inne rośliny, więc nawet tam nie wchodzę. Przeżyły dwie, ponieważ są w za dużym cieniu, mają mało kwiatów. No ale to moja wina, że tak powiem, kwestia nieprzemyślenia pewnych rzeczy w ogrodzie. Jak się zakłada ogród, człowiek czasami nie myśli o wszystkim, co powinien i w efekcie są później pewne utrudnienia wynikające z tego, że ogród przerasta, a żeśmy... Komary, przepraszam. Nie będę chyba <laughs> mogła długo wytrzymać, bo z tej strony, tu jest północna strona, jest zawsze dużo komarów. I to, co mówiłam już też wcześniej, że zakwitła mi jabłoń. To jest taki, można powiedzieć, no, cud, paradoks. Te kwiaty były w normalnym terminie. Przepraszam, zaczepiłam się o różę, moment. Coś chcesz mi powiedzieć? Zaczepiła mnie róża i były w normalnym terminie, ale po prostu przemarzły, bo wtedy, kiedy były te słynne przymrozki wiosenne, więc jabłko nie powstało. Chociaż okazało się, że tam za titonią jest jedna jabłoń Gold Jewel i jak czyściłam tam te róże, przesadzałam, okazało się, że znalazłam jedno jabłko, także cud, ukryło się jedno jabłko, kiedyś tam do niego podejdę, ale to na zasadzie cudu. Natomiast tutaj właśnie kwitnie ten kwiat, chociaż pewnie nic z tego dalej nie będzie.
Te komary, muszę tu uważać. Natomiast zakwit pierwszy, taki u mnie już chyba drugi lub trzecioroczny, pewnie Marcinek, czyli astry, pierwsze astry. Ja nie mam już miejsca, gdzie sadzić co, więc pewnie będę musiała w tym sezonie teraz jesiennym część rzeczy przesadzić, wysadzić, na przykład zawieźć do mamy. Na przykład tu jest taki berberys, być może Thunberga, który tu na przykład będzie konkurował zaraz z tą rozplenicą. On już jest taki trochę zmarniały, ja go po prostu muszę stąd wywieźć, bo to jest bardzo złe miejsce. Tak samo tutaj było za mało miejsca przeznaczone dla tych astrów i one gdzieś tam sobie tutaj pomiędzy wierszami rosną, ale są tu ściśnięte, więc też tutaj gdzieś była, no to chyba pewnie tu, róża balerina i ta druga, Holender, jak ona się nazywa, Aldenbizen. Już nawet nie pamiętam, która, zaraz sprawdzę. Nie, tu jest balerina, tu jest balerina. Ale ona teraz już zawiązała owoce i już chyba nie będzie kwitła. Kwitną mi tutaj rozchodniki. Widzę, że w moim ogrodzie na tej glinie i nawet w lekkim cieniu o dziwo sprawdzają się rozchodniki, które przecież kojarzą nam się bardziej właśnie ze słonecznym stanowiskiem, ale jakoś tu sobie radzą. Tu jeszcze oczywiście nasadziłam tamaryszka francuskiego, który już też troszkę przebarwia te swoje takie ażurowe listeczki. Bardzo ładny obraz, prawda? Taki z wyjątkiem tej kaczki, którą chyba w końcu wyrzucę. Ona miała mi tu pokazywać, jaki jest wiatr, ale nie wiem, czy teraz już nie szpeci. Także rozchodnik, nie wiem, jak tam się nazywa, wyniosły, w każdym razie jest to rozchodnik. Jest to, widać tutaj listki od nasturcji, która już przekwitła. Tak naprawdę to nawet tutaj znalazłam gdzieś liście od czego? No gdzieś tu są chyba, od kali, ale nie zakwitła, bo to jest za duży cień. Ona przezimowuje co roku, o nawet jakieś pojedyncze nasturcje tam są żółte, ale już nie kwitnie. Także tutaj trzeba jednak coś pozmieniać, ale no nie takie proste to jest, jak się nasadziło od groma różnych rzeczy. Na różnych tutaj na stoliczkach i w innych koszyczkach ciągle coś kwitnie. Tu begonie troszkę lepiej od północy, pelargonie przekwitłe, to jest pewnie cynia. Znowu tak, samitki. Z kwiatów najwięcej chyba kwitną jednak donicowe, więc warto jednak te donice mieć, ponieważ tu ciągle chyba najładniej to te i begonie z tych szlachetnych begonii zamawianych w szkółkach. Tak samo tutaj te dwie, tak samo tutaj pewnie jest bubble gum znowu ta tunia, chociaż czy to jest, Zaraz zobaczmy. No tak, bubblegum jest podpisana. Tak samo to jest w donicy, ta mniej szlachetna z marketu, ale jednak pięknie kwitnąca begonia. Ciągle jeszcze kwitną zawilce japońskie, hortensje jeszcze cały czas też kwitną i niektóre w donicy tutaj, a niektóre w ziemi. Przypominam, wsadziłam dwie nowe hortensje. Tutaj jest jedna Magical Matterhorn i z tyłu chyba Silver Dollar, a ta oczywiście najpiękniejsza to Vanilla Fraise i mam tam drugą przy altanie też wanilę. Tu więc głównie kwitną te donicowe, gdzie cały czas jeszcze tutaj jest, jak się tak poszuka, lwia paszcza, o tam nawet jakiś pomidorek, tam jeszcze są cały czas też nasturcje. No i jeszcze, <laughs> jak to moja mama mówiła, georginia, u nich się mówiło georginia, a to chodzi o dalię. Jak się je ogławia, o tu nie ogłowiłam, to jeszcze ciągle kwitną. O ty dziadu, a to później cię załatwię. Także ta jedna, która mi się tak udała, naprawdę fajna. Tutaj cały czas kwitnie dmuszek jajowaty, też gdzieniegdzie właśnie te nasturcje, to te kwiaty dzieciństwa mojego w ziemi, tak jak mówiłam, cały czas jeszcze zawilce japońskie. No i te cieszące moje oko, oczywiście ogniki szkarłatne, to jest akurat Orange Glow, taki z jesienią się kojarzący. Z róż właściwie mało, tu jeszcze też jeden, ten meksykański Holender, no to co pokazywałam na wschodzie ogrodu od południa, czyli no, <laughs> słowo mi uleciało, ale wiadomo, tam w każdym razie ten Jezu, czasami po prostu tak mnie przymuli, że nie mogę sobie słowa przypomnieć, ale to jest właśnie to samo, co z przodu domu. I tutaj w ziemi i też właśnie ciekawe, że po cienistej stronie, mimo że to jest kwiat egzotyczny, meksykański, on tutaj sobie też właśnie w takim właściwie półcieniu radzi. No to nawet dziwne, ale jak później słońce, on się otwiera i też daje radę. Jeszcze jest troszkę pomidorków, ale to już końcówka, trzeba będzie powoli donice szykować na tulipany. Już trochę tulipanów kupione w marketach. I jedyne róże, które w tej chwili, o, nawet jeszcze jakiś winogron się znalazł. No także coś tam na jesień jest. Niektóre róże takich X, jeszcze tam resztka gdzieś może pojedyncze kwitną, ale słabo. Najwięcej właściwie tylko kwitnie róża Dinky. To jest ta wysoka, to jest róża belgijska. Dinky Rose, amarantowa, bardzo ją lubię. I ta niska, rzadko teraz spotykana w ogrodach, którą wypatrzyłam w Mai w ogrodzie, Happy Chappy, podobna do Fairy, ale bardziej do Pink Fairy.
niż do Fairy, bo Fairy też widzę kwitną ludziom w ogrodach, ale Fairy są trochę jaśniejsze. I tutaj też jeszcze jakieś zawilce, rozchodniczek, nowo wsadzony rozchodniczek. Z róż ciekawe, że przy tej przemianie, o, widzę piękny fasolnik egipski. Strasznie spodobała mi się ta roślina. Ja ją posiałam w tym roku do donic, ale nie tylko, ale głównie do donic. I tutaj ona bardzo fajnie wygląda, także też polecam. Ładne liście, fasolnik egipski, bardzo fajna rzecz. I tutaj tylko wejdę troszkę w gąszkę tej wanilii, frez, hortensji bukietowej, bo chcę pokazać, tutaj jest to harakiri zrobione, gdzie wrzuciłam pięciornik i trochę chciałam odrestaurować jakby tą część różaną. Problem jest taki, że robiłam to w nocy i nie wiem, czy przez przypadek nie wrzuciłam róży Bad Birnbach, albo gdzieś tu ją skleiłam z inną, nie wiem, co tu powiedzieć, ona gdzieś tutaj była, nie mogę jej teraz namierzyć. Tu widzę liście od Brunery, tu pewnie będzie kwitła Pomponella, to jest raczej róża Pompei, tym bardziej, że jest etykieta do niej. Nie wiem, co ja narobiłam, może przez pomyłkę, jak ścinałam w nocy. No, jest oświetlenie ogrodowe, ale jednak w nocy to nigdy tak jak w dzień, więc co ja narobiłam? To taka dobra róża Bad Birnbach, dużo kwitnie, znaczy długo kwitnie, nie jest może jakaś spektakularna, ale właśnie niezawodna. Mało jej szkodzi. I co z tych róż, oprócz tych właśnie, które już były w ogrodzie, to teraz jeszcze róża flamingo z tych nowych wsadzonych z donicy od pana Hyżego. Ona nie jest też jakaś spektakularna, ale ma zaletę, że jest nowa, zdrowa podobno i też ma taki kolor ładny, taki pasuje do tej pory roku. Tu z tą rudbekią nowo wsadzoną i jeden kwiat od róży Gebrüder Grimm, róży chyba rabatowej, tak? I no i właśnie tu jeszcze jeden rozchodniczek i jeszcze zawilec. Także no mało róż kwitnie, chociaż jeszcze tak naprawdę to nie wszystko, bo de facto fajnie cieszę się, że te nasturcje do końca kwitną, bo de facto jest jeszcze ta wsadzona na początku sezonu Lovely Fairy, to jest jej drugie kwitnienie od pana Ćwika. Bardzo mnie ona cieszy. Tu już przekwitnięta praktycznie ostatni kwiat Pink Forest Rose. Bardzo wysoko oceniam tę różę, mimo że tu przy altanie ona sobie bardzo ładnie tu poradziła. No to nie jest łatwe stanowisko dla róż. Tu niestety też jest Bangladesz, nie obrażając Bangladeszu, po prostu zamieszanie, więc rozrosły się jakieś poziomki, truskawki, cuda. Tutaj przecież były róże też. Tu muszę też zrobić kompletny porządek, bo nie wróży to dobrze. I tam wchodzę w zupełny gąszcz na pożegnanie.
No jak mnie róże tną po nogach. Mogłam przyjść w kalosze. Tu jeszcze pokażę ognik szkarłatny w odmianie Soleil, czyli żółty. Bardzo też je lubię. Tam z tyłu nawet widać jeszcze drugi orange, liście rozjaśniające trochę ciemny kąt od derenia Sibirica. Też jakiś tam pojedynczy kwiat jeszcze z pnącza wiciokrzewu. Mam co najmniej, nie wiem, myślę, że tak naprawdę z 10 chyba tych pnączy. I tutaj ja wcześniej tego nie pokazywałam, bo muszę tu wchodzić w gąszcz, żeby to pokazać, a tu są takie kujące też gałęzie od właśnie ogników, więc jak się wchodzę, to się tu pokuję, ale to, co pokazuję, to jest rdestówka Auberta, ponoć najbardziej inwazyjne pnącze ogrodowe. Rdest, ona ma kilka nazw, między innymi właśnie rdestówka, rdest Auberta, jeszcze ma chyba jakieś jedno takie białe kwiaty chyba widać i z wszystkich pnączy najbardziej tutaj porosła właśnie ogrodzenie. I na sam już koniec tutaj chcę wejść za altanę, gdzie praktycznie tutaj zawsze był taki jakby śmietnik, ale chcę tu wejść, ponieważ postawiłam tu donicę, gdzie nawet wcześniej kwitła róża Alina i znowu tutaj widzę, że wyrosło to coś to samo, co zapomniałam nazwy, ale to na początku filmu jest, czyli ten meksykański kwiat. Kurczę, to nie żeniszek, ale co mi tak przymuliło, że zapomniałam. I właśnie też tu sobie jakoś poradził. I jeszcze to cynia tu wyrosła. Także takie ciekawe, że w tym kącie, gdzie tu zmarniał mi tam na przykład jakiś jeden stary rododendron, tutaj zalewa to donica, a ta na szczęście jest z dziurą, także jest odpływ, ale chciałam, żeby tu nie było takie puste też za tą altaną i nawet wyrosła cynia, nawet jest parę owoców ognika, nawet wyrosła właśnie jakaś bylina, nawet kwitła róża Alina i także nie jest tak źle, strasznie zarósł ten ogród. Chyba zakończę widokiem takim, widokiem róży Lovely Fairy, bardzo fajna, może mniej szlachetna, ale bardzo fajna, ładny kolor. To jest chyba taka typowa okrywówka, tak? Także takim widokiem ogrodu jesiennego zakończę. No mogłoby więcej kwitnąć, ale to nie takie proste od początku dobrać odpowiednie rośliny, kiedy zakładamy ogród, tam jeszcze barbula klandońska kwitnie i latają cały czas przy niej pszczółki, co mnie cieszy. Także jak człowiek zakłada ogród, to rzuca się na te wszystkie rośliny i myśli sobie, to kupię, to kupię, wszędzie, wszystko, a nie bierze się pod uwagę ani jaka to strona świata, ani słońca, ile jest, ani nic. I później wynikają z tego różne zamieszania, ale I potem trzeba to naprawiać. Kończę, bo już ktoś mnie woła z rodziny i życzę wszystkim dobrego poniedziałku i dobrej jesieni. Pozdrawiam wszystkich.